Nagrywamy kolejny odcinek.
Jak brat jest najlepszy ever. Będziemy powiększać tą farmę, nie farmę, taki jakby farmę. I jakby dobijecie 20 tysięcy łapek w górę, to mój brat zrobi taki odcineczek, że można wszystko zrobić. Wszystko można zrobić. Miecz, kilof, inny.
Nieprawda, przepraszam, ale nie mam takiej możliwości, żeby to nagrać. Nagrywam dzisiaj dwa odcinki, ponieważ no, jak mogliście usłyszeć, przez kilka dni nie nagrywałem, dlatego dzisiaj nagrywam tak naprawdę tak na zapas, bo jak wiecie, zbliżają się wakacje, a wakacje będą sporawe, dlatego będzie problem z nagrywaniem. Inni youtuberowie też tak robią, że nagrywają teraz na zapas, dlatego ja teraz tak naprawdę, jak teraz słyszycie to no po prostu
Ścinacie porosły.
Tak, ścina porosło, dobra.
Żeby zrobić ich dużo na papier, na książeczki, żeby potem je enchantować.
Możecie napisać w komentarzu, co byście chcieli na inny odcinek, co mam zrobić.
Odcinki.
Dlatego teraz będziemy jak będzie ranek, to będziemy robić właśnie teraz to, co kopalnię. Będziemy rozkopywać węgiel, będziemy szukać żelazo na wiaderko.
Herbata się zrobiła, nie kurwa, woda mi zrobiła.
Przepraszam za to, że jest taki głośny dźwięk, ale mój tata się wkurzył na moje rodzeństwo i jest ciężko nagrać tutaj w ciszy.
Co ty robisz?
Ewelina!
Co ty robisz? Pytam się ciebie.
Wyciszyłem was. Przepraszam za mojego tatę, ale nerwy mu już nie wytrzymują. Dlatego
Jeszcze wezmę.
Zapomnij, że w takich galotach pojedziesz.
Czemu?
jak chcecie, żebym tutaj też budował tajną bazę, to piszcie to w komentarzach.
I tak, na przebranie biorę getry. Ojciec.
Zapomnij, że w takich galotach pojedziesz. Jaż kurwa dupa widać.
Jak wcześniej chodziłam, to mi nic nie gadaliście.
Dobry. No, jak myślicie, czy dzisiaj zrobimy coś fajnego? Coś pożytecznego? Piszcie w komentarzach. Najlepiej jakbyście dali łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybowali mój kanał. Z dzwoneczkiem najlepiej, będziecie na bieżąco z moimi nowymi filmami. Piszcie też w komentarzach, czy oglądaliście Scooby-Doo, bo właśnie słyszę dźwięk Scooby-Doo. Dlatego Dzisiaj płyniemy z samego ranka na oto tą wyspę. Lepiej się uzbroić, dlatego biorę od razu po najpotrzebniejsze rzeczy. Oto co będziemy dzisiaj robić. Subskrybujcie mój kanał. Więc może nawet teraz pojedziemy, bo może więcej mobów tam będzie potrzebnych dla nas. Na przykład zombie z marchewką. To by się bardzo przydało na naszej farmie. Enderman. Piszcie, czy mamy zbierać enderperły, czy nie. W wodzie nic nie zrobisz. Szkielety. Aj. Aj, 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 aj.
No ja. Ty przyszedłeś popatrzeć na nich? Co? Przyszedłeś popatrzeć, popilnować ich? No ja wychodzę. Dlaczego? Właśnie nie wiem. Chyba poszedł do sklepu. Aha.
Powitajmy naszą siostrę. Jak widzicie, rafa kolorowa nie jest dla nas zbyt przyjazna. Lepiej byłby ranek. Może to weźmiemy. Kurczę. Powietrze się kończy. Czyżbyśmy...
Nie. To mam wziąć?
Coś jeszcze mam wziąć?
Mam.
To wszystko.
Tak.
Dwa napoje.
To są babci.
Oświetlimy swoją wyspę tym i wracamy.
Aha, Marzena jest.
A gdzieś potem.